Jest piękny, słoneczny, ale nadal bardzo wietrzny dzień. Idziemy właśnie porozmawiać z pewną bardzo wyjątkową personą. Osoba ta, prywatnie będąca moją ciocią, jest bardzo skromna, ale zgodziła się opowiedzieć nam trochę o sobie, o swojej pracy, ale przede wszystkim o kimś, kto sam o sobie nie może powiedzieć ani słowa. Serdecznie zapraszam. Jesteśmy w małym, ale bardzo przytulnym mieszkanku. Jestem dzisiaj gościem Klary Siernej. Ciociu, właśnie opowiedz nam proszę trochę o swojej pracy zawodowej.
Co ja mogę powiedzieć? Danym mi było uczyć przez 40 lat, dostałam dar nauczania. Z tego 5 lat w Raciborzu, bo trzeba było odrobić nakaz pracy. Potem mama zachorowała i po tym nakazie pracy postarałam się bliżej dostać tu, żeby do Niedobczyc móc do mamy dojeżdżać. No i tu potem resztę lat pracy spędziłam. Z tym w szkole podstawowej najpierw, a potem 10 lat jeszcze jako nauczyciel indywidualnego nauczania w szkole specjalnej. No i dostałam wtedy dzieci niepełnosprawne, do których chodziłam, byłam tylko dla nich jedyną nauczycielką. No i to było moje życie nauczycielskie. Wychowanków było bardzo dużo na przestrzeni moich lat, uczniów. Teraz są lekarzami, kapłanami, nauczycielami i cieszę się, że o mnie pamiętają, bo dużo piszą kartek na różne uroczystości, święta, odwiedzają mnie. Tak samo te dzieci niepełnosprawne piszą z mamą, jako po prostu pamięć chcą wyrazić, prawda?
No. My dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać szczególnie o Halinie, Halinie Mizera. Ciociu, powiedz nam, jak dokładnie zostałaś jej opiekunką, jej nauczycielką?
Jak skończyłam pracę w normalnej szkole, to pani dyrektor Bielicka mnie po prostu zaangażowała do szkoły specjalnej, do dzieci niepełnosprawnych i dała mi najpierw Anię Zwierzyńską w Pszowie. I tam chodziłam do niej. Jak tam do niej chodziłam, to siostra Herma już Halinkę tutaj przygotowywała do pierwszej Komunii Świętej. Dowiedziała się, że ja tam Anię przygotowuję i prosiła mnie, żeby jej pomóc. No i chodziłam, od tego się zaczęło. No i jak Halinka poszła do pierwszej Komunii Świętej, Ania akurat wtedy już z Pszowa się przeniosła do sióstr, do Czarnowąsów, do Opola. Mama ją tam dała, żeby ona się mogła troszkę po prostu nauczyć w domu jakichś czynności, pościelić łóżko czy wymyć coś. I tam się tego nauczyła u sióstr Jadwiżanek i ja wtedy byłam wolna i pani dyrektor mi dała Halinę. No i wtedy u tej Haliny zaczęłam pracę.
No i tam ją bliżej poznałam i od tego czasu do dzisiaj ją znam, odwiedzam, no bo byłam dla tych dzieci jedynym nauczycielem i one najwięcej pamiętają, prawda? No.
Ach, na czym polega niepełnosprawność Haliny?
Niepełnosprawność Haliny polega na tym, że ona w czasie porodu, przy urodzeniu, urodziła się z porażeniem mózgu i to tylko tego typu porażenie, że ośrodek mowy i ruchu został sparaliżowany. I najgorsza w tym była sytuacja, że mama przy porodzie zmarła. No i wtedy to dziecko niepełnosprawne musiało mieć jakąś opiekę. No i potem po jakimś krótkim czasie ojciec szukał kogoś, prawda, żeby pomóc. No i znalazł panią Mizerową, która miała dwójkę dzieci, owdowiała. No i po prostu pobrali się i ona się zaczęła tą Haliną opiekować. Wzięła sobie pana, który już miał synów i tą chorą Halinkę. Podziwiam tą panią, jestem z wielkim szacunkiem dla niej, bo ona się już praktycznie nią opiekuje niespełna 40 lat.
No tak, Halinka ma już prawie 40 lat.
W tym roku będzie miała 40 lat.
Tak.
No i jej niesprawność polega na tym, że ona nie mówi, nie chodzi, nie umie się najeść, wszystko rozumie i na swój sposób reaguje na wszystko, odpowiada. Kto z nią jest na co dzień, to jej gesty, mimikę twarzy, spojrzenia po prostu rozumie i wtedy jej odpowiada, prawda, to, bo ona może się z kimś porozumiewać. No i tak uczyłam ją języka obrazkowego, no jak się tylko dało, po prostu tak się ją uczyło.
To jest taki motyl w skafandrze, można powiedzieć.
Tak, tak, sprawny, sprawny.
Taki umysł sprawny w niesprawnym ciele.
Już w tej chwili to ona potrafi nawet zdjąć bieliznę z siebie, już próbuje się ubrać, już rajstopy próbuje wciągać.
Mając dopiero 40 lat.
Tak, wszystko rozumuje. Bardzo była zbuntowana, że jej równolaty chodzą do szkoły, że potrafią po prostu pójść na różne występy, a ona nie. To był jej bunt ogromny, prawda?
To na pewno była wielka złość też jej.
Tak, była, była. I trzeba było ją przekonywać po kolei, że każdy z nas dostał jakieś zadanie bojowe, które trzeba po prostu w życiu umieć rozwiązać. Ja mówię: Halinko, tyś dostała takie zadanie, a ja inne. To, co ja robię, ty byś nie umiała. A co ty robisz, ja bym nie umiała. No i po kolei ją tak spróbowałam przekonywać, że ona potrafi swoim po prostu uśmiechem, spojrzeniem więcej zrobić niż z udaną rozmową. I ona do tej pory to przyjęła i traktuje to jako poważną rzecz. Stąd wszyscy, którzy się z nią spotykają, bardzo ją lubią. No.
Ona się bardzo chciała aktywizować z młodzieżą, z równolatkami.
Bardzo. Stąd po prostu, no, co się dało, to się z nią robiło, prawda? No i dostała się po pewnym czasie do warsztatów terapii zajęciowej. No i mikrobus ją woził codziennie, oprócz soboty, najpierw na Pszowską, bo tam te warsztaty były imienia Hiacynty i Franciszka. Bardzo była zadowolona, bo stamtąd oni wywozili ich na różne uroczystości, a poza tym była z równolatami. Miała ten kontakt, prawda, bo w domu to z kim? Mama, tata tylko, nie? No i tam potem ją przenieśli tu do szpitalnej, do tego ośrodka, tak, przy szpitalu. No i tu była, a następnie w końcówce to ją przenieśli do Połomi. No i teraz z Połomi już dostała się z mamą do Raciborza. No i tam są bardzo zadowolone z pobytu. No, bardzo się chciała aktywizować, więc co mogła, to robiła.
tutaj
Brali ją na różne imprezy, na wycieczki. Była radosna, no bo chciała być tak jak równolata, prawda?
Chciała, nadal chce, jak najbardziej.
Tak, tak, tak. Jak się jej rękę trzyma, ona by chciała pisać. No i wtedy po prostu ta ręka, to, no szarpie tą ręką. Trzeba trzymać tą rękę tak mocno, żeby ona ten długopis po prostu miała utrzymać, prawda? Ale to jest jej ogromna radość. No. Na tych warsztatach miała papierki kolorowe i po prostu potem im wyznaczali, teraz przykleimy tu czerwone, tam niebieskie i piękne obrazki tworzyła. Między innymi mam obrazek tam w kącie, który wisi, który mi zrobiła i dała mi jako prezent, prawda? No i tyle. No i do dzisiaj ten kontakt się utrzymuje z nią. No.
Jej aktywizacja miała bardzo w sumie długą historię. Kiedy się zaczęła? W jaki sposób się zaczęła?
Zaczęła się od momentu, kiedy rodzice zauważyli, że ona jednak kontaktuje. Bo jak oni się pokłócili, to ona zaczęła płakać. I wtedy mama zaczęła po prostu myśleć nad tym, że ona rozumuje. No i od tego momentu zaczęli ją po prostu aktywizować, prawda? Próbowali ją po prostu wywozić tu czy tam. I w końcu mama poszła do księdza, że ją trzeba przygotować do pierwszej komunii, że ona chce być aktywna, ona rozumuje. Był tu wtedy proboszczem ksiądz Kołodziejczyk, tak, pośle tam siostrę Hermy. Od tego czasu się zaczęło to takie aktywniejsze jej życie, prawda? Ona chciała być ze wszystkimi równolatami, prawda, razem, no. I potem chodziła też po prostu do spowiedzi z tą grupą niepełnosprawnych, ze szkoły specjalnej. Zresztą to jest i na zdjęciu, jak ona potem brała udział w tym wszystkim.
No to przejrzyjmy może teraz ten album. W tym albumie jest bardzo dużo pamiątek.
Tak, jej aktywizacja, bo to widać jej radość życia, prawda, na tych zdjęciach. Jak ona w poszczególnych etapach życia cieszyła się tym, co przeżywała. No tu jest po prostu pierwsze takie zdjęcie, które mi się dostało, jak ona była u pierwszej Komunii Świętej. Wtedy jeszcze jej tata żył, bo obecnie już tata nie żyje, prawda? No i była wtedy i cieszyła się bardzo. No. Także to są takie zdjęcia z jej życia.
No potem z tą grupą, z którą była u pierwszej Komunii Świętej, to była na Jasnej Górze z pielgrzymką. No, także też bardzo ją to zmobilizowało. To są te zdjęcia właśnie z Jasnej Góry, z Doliny Miłosierdzia.
Bardzo duża to była grupa.
Duża grupa była, no i ona sama na tym wózku, ale była. No. A tu potem w domu cieszyła się zawsze, ile razy przyszłam, ten uśmiech na twarzy, ta radość, że nie jest sama, że oni jednak pamiętają, że przychodzą do niej, prawda? Wtedy już tam chodziłam do niej ją uczyć. Tu była na rehabilitacji w Jastrzębiu, bo mama ją wywoziła, gdzie się tylko dało, żeby ją po prostu jakoś aktywizować i pomóc jej w tej niepełnosprawności. No tu jak się zawsze cieszyła, jak miała gości, dziadek z babcią odwiedził ją, no więc ta radość u niej. Tu wywiozłam ją na wycieczkę do Radlina, do znajomych. Siedzimy w ogródku, ona uczestniczy aktywnie, prawda, w tym spotkaniu. Tu u rodziny, u tej drugiej panienki w Pszowie, pojechała tam z życzeniami do tej Ani też, no i siedzi przy stole i cieszy się, że ją wszyscy akceptują, że tam może być, prawda. No i tu jest jej kącik pracy. Tam miała w mieszkaniu kącik, widać te książki, które tam były, globus, prawda, widać jak po prostu była zainteresowana nauką. A bardziej jeszcze ją mobilizowało to, że jak chodziłam tam ją uczyć, to po prostu wychodził taki Promyk Jutrzenki, takie czasopismo, które wydawali franciszkanie. I tam w tym Promyku Jutrzenki czytaliśmy artykuły dzieci. Między innymi były takie na stronie Poznaj mnie, poznaj mnie. Więc jak ona widziała, że tu dzieci piszą swoje adresy, Poznaj mnie, powiedziała, ona chce po prostu też napisać tam, żeby ją poznali. No i prosiła mnie, żeby parę słów na jej temat tam napisać. I napisałyśmy krótko. Halina Mizera, mam 16 lat, poruszam się na wózku inwalidzkim, lubię się uczyć, nie potrafię mówić, sama chodzić, pisać. Ten list piszę ze swoją panią, która przychodzi do mnie na lekcję. Czytamy razem Promyka Jutrzenki, mój adres, i podała adres. No, echo tego artykułu było niesamowite. Setki listów z całej Polski przychodziły.
Tak dużo osób chciało do niej napisać.
Dużo osób, te wszystkie osoby, tak dużo osób chciało o niej coś wiedzieć. I ona się tak zaktywizowała, tak się cieszyła. Tata powiedział, ta skrzynka pęka już w szwach na dole pocztowa. No ale codziennie ogromna ilość listów. No więc jak przychodziłam na lekcję, czytaliśmy, odpisywaliśmy tym dzieciom i to ją tak mobilizowało do dalszej nauki. Bardzo jej to pomogło. No.
Także to był taki moment radosny dla niej. No tu jaka radość, jak skończyła, bo ona po prostu uczyła się, prawda, jak skończyła tą szkołę życia, to dostała świadectwo.
Ach, to jest świadectwo,
tak. No więc trzymam ją na kolanach i czytamy to świadectwo, to się cieszy, prawda?
No oczywiście.
No ma to świadectwo, ukończyła.
Że udało jej się zdobyć coś takiego.
Tak. No tu była aktywna, co miesiąc do spowiedzi jeździła, prawda? No tu jak ją odwiedzał diakon, mój były wychowanek.
On napisał na jej temat bardzo ładny artykuł.
Napisał od razu, echo tego spotkania było niesamowite. Mianowicie obdarowana łaską modlitwy. Mogę fragment przeczytać?
Proszę.
Ma 18 lat i mnóstwo przyjaciół, chociaż myśląc kategoriami tego świata nie powinna mieć ich wcale. Od młodości porusza się na wózku, a raczej pomagają jej w tym inni, bo ona nie potrafi nawet złapać obręczy koła. Nie usłyszysz od niej ani jednego słowa, choć mówi jak tak wiele. Pomimo tego wszystkiego jest szczęśliwa. Bóg dał jej najpiękniejszą łaskę, jaką mógł obdarować człowieka, wytrwałą modlitwę. Gdy przyszła na świat, no i on teraz opisuje, bo chciał się o niej dowiedzieć, prawda? No i to, co już wam mówiłam, gdy przyszła na świat, zmarła jej mama, chore dziecko wymagało szczególnie troskliwej opieki, tatuś znalazł kobietę, z którą razem zajęli się dziewczynką. Szanse na kontakt, znalezienie wspólnego języka były bardzo nikłe. I tu właśnie on opisał, co mu mama powiedziała, ta druga. Dziewczynka rosła w sferze psychiki, nie dawała żadnych oznak życia. Pewnego dnia w czasie sprzeczki rodzice zauważyli, że Halina płacze. A więc nie jest tak źle. Halina odbiera wszystkie bodźce z zewnątrz, reaguje na nie, należy tylko nauczyć się jej języka. No i od tego momentu pisze, że mama szukała po prostu nauczyciela, szukała rozwiązania, prawda? No i on bardzo zaskoczony był, że ona nauczyła go modlitwy, mimo iż nie umie mówić, bo on się ją pytał, będziesz się za mnie modliła, żebym skończył seminarium? Kiwnęła, że tak. No i potem podziękował jej za to, jak skończył seminarium, po prymicjach w jej mieszkaniu, tu na zdjęciu pokazane, odprawił mszę świętą z podziękowaniem, prawda, że ona mu pomogła dojść do kapłaństwa. No, a tu już jest dalsza radość Haliny, już na warsztatach terapii, jak radosna, szczęśliwa, wszystkich budowała swoim uśmiechem, nawet brała udział w festiwalu piosenki dla dzieci niepełnosprawnych. Pan, który przewodniczył, powiedział, ty śpiewaj tak, jak umiesz. To ona, ale śpiewała.
I czuła się wtedy po prostu normalna, prawda?
No tak.
No. Tu nawet byłam z nią przy ognisku, proszę popatrzeć, siedzi, nawet chwyciliśmy za ręce, to ona próbowała po tych nogach chodzić, tańczyć tam przy tym ognisku. Tu miała 18 lat, rodzina jej zorganizowali piękną uroczystość w restauracji Piast, która tutaj była blisko kościoła. I ona mamie dziękuje, ja tam z tyłu tylko ją trzymam, żeby nie upadła. I ona mamę całuje, dziękuję jej za to, że ją po prostu wychowywała, prawda? No. No tu też uczy się chodzić, proszę popatrzeć.
Na tyle, na ile umie.
Na ile umie, oczywiście, jak powiedziałam, ja cię zaraz puszczę, Halina, trzymaj się, uch, to ona aż twarda. Trzeba było ją trzymać pod pachą, prawda? No. No a tu na tych warsztatach, proszę popatrzeć, jaki uśmiech, jaka radość z wolontariuszką, prawda? No, oni ich tam wywozili na różne imprezy, no i uczestniczyła we wszystkich jasełkach, które były, prawda? No tutaj z tymi nad morzem, jaka radość, prawda?
Nad morzem była, tak.
Mama ją wywiozła. Tu jak idą oczywiście w górach na szczyt, ten wolontariusz, którego pan zna, to ją wiezie na wózku, prowadzi, tu tańczy z nią. Sama radość, prawda? No, to są ci wolontariusze. Tu brała nawet udział w prymicjach księdza Arkadiusza Sosny z Radlina II. Jak on ją widział na ulicy, zaraz po nią leciał, chodź tu ku mnie blisko. No a tu już jest takie po prostu pożegnanie z Wodzisławiem. Jak już dochodziły do odejścia, prawda, do tej złotej jesieni do Raciborza. No i to jest ta jej radość tam teraz, bo jak ją odwiedzam, bardzo się cieszy, że tam jest. Nawet tam znalazła, chociaż buntowała się, znalazła tam prawie równolaty, ze dwie albo trzy.
Bo Halina bardzo, bardzo nie chciała iść do tego ośrodka.
Nie, bo ona nie pójdzie do domu starców, bo ona nie jest dom starcem.
No nie.
A ja mówię, Halinko, to jest dom pomocy społecznej, nie dom starców. I dała się przekonać, bo ja mówię, jak mama ci zalegnie, co ty robisz w tym mieszkaniu? No bo kiedy mama zachorowała, no Halina płacze, ryczy, w łóżku mamy nie ma. No i w końcu, bo mama była już w łazience, prawda? Ja mówię, widzisz, jak się mamie coś zdarzy, to co ty będziesz robiła wtedy? Dała się przekonać i teraz jest tam bardzo zadowolona. Także tak wygląda sprawa Halinki. No a poza tym ten kontakt do dzisiaj jest. Mam od niej bardzo dużo ciekawych po prostu nawet życzeń, bo nie tylko wychowankowie normalni, ale ci z specjalnej szkoły to tak samo. No proszę popatrzeć, co mogła na warsztatach terapii, o, co tam kleiła, co mogła robić, proszę popatrzeć. Potem jak jej ktoś rękę trzymał, no to napisane jest, prawda, życzenia. No. No co tu powiedzieć, ile mogła, to robiła ta dziewczyna.
Albo tu, proszę popatrzeć, jakie piękne.
To jest bardzo śliczne, naprawdę. Nie można poznać, że zrobiła to osoba z tak niesprawnymi rękoma.
Tak. No, a tu widać dopiero, że niesprawna, proszę, bo ktoś ją trzymał, prawda, <laughs> od Halinki, no. No ale jak jej ktoś nie trzyma tej ręki dobrze, no to nie da rady, no bo ona po prostu jest niesprawna, prawda, fizycznie.
To ona jej ucieka, no.
No ale chciała to przekazać. No tego typu kartki przychodzą i rodzice, mama podpisuje, prawda, tych kartek się mnoży potem bardzo dużo. No są to takie bardzo przyjemne sprawy, bo pamiętają te dzieci, no. Tutaj
Dla nauczycielki.
Tak, Tak.
Proszę bardzo.
No oczywiście, no.
No wspomniałaś już właśnie, że byłaś jej jedyną nauczycielką, więc jest pewna bardzo szczególna więź między wami.
Między tymi dziećmi niepełnosprawnymi taka jest szczególna więź. No bo inni mieli tych nauczycieli sporo, prawda? A one miały tylko jednego nauczyciela i tak się im zakodowało to. No i czekają, czekają, aż się odwiedzi, do nich pojedzie, prawda? No więc ile razy tam jadę, no to jest radość, radość, radość. Zresztą jak pojedziesz tam ze mną, to zobaczysz. To jest pisk, radość, bo to jest jej reakcja na to, co czuje wewnątrz, prawda?
No tak.
No.
Halina ma wokół siebie bardzo dużo osób, które ją kochają i się nią opiekują. Między innymi jej nauczycielka, między innymi jej rodzina, mama, jej rodzeństwo.
Mama bardzo oddana, jestem z wielkim szacunkiem dla tego typu ludzi. Bo naprawdę, wiecie, tak poświęcić się takiemu dziecku tyle lat, to jest wysiłek niesamowity.
No więc co możesz nam powiedzieć jeszcze o swojej pracy? Z nią, z osobami, z którymi miałaś kontakt?
Wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą u człowieka to jest po prostu odnaleźć swoje powołanie właściwe. Bo jak człowiek odnajdzie swoje powołanie, to jego życie idzie po zupełnie innych torach. Bo to, co robi, to robi na chwałę Bożą, to robi ku zbudowaniu tych, których Pan Bóg mu stawia na drodze życia, no i ku radości swojej. No ja się bardzo cieszę, że miałam tego typu po prostu zawód, że mogłam z tymi dziećmi pracować, prawda? To jest ta moja radość. I to mi zostaje, i ta pamięć, że pamiętają o swojej dawnej pani. No ja też o nich pamiętam, staram się, prawda? No i tyle. No więc umieć odczytać po prostu cel, powołanie swoje. No bo wtedy ono procentuje, prawda? Bo jak człowiek idzie bez jakiegoś przekonania, no to ani ten drugi nie ma radości, ani on nie ma radości, pożytku żadnego. Ale jak się odczuje to swoje powołanie, to wtedy i ten, któremu trzeba pomagać, no to po prostu się cieszy, bo to jest dla niego wielka radość. No i ja się też wtedy, i człowiek się też wtedy cieszy, prawda?
Bo Halinką zaczęłaś się opiekować, będąc już na emeryturze.
Dostałam jeszcze etat, pół etatu.
Pół etatu.
Pół etatu w szkole specjalnej. No i tak to się jakoś potoczyło wszystko, prawda? No i już tyle lat się znamy, no i cieszę się, że w tej chwili one mają zapewnione To swoje życie, tą przyszłość swoją, prawda? No, bo to jest radość wielka. No tyle, kochana.
No dziękuję bardzo za tą rozmowę. Serdecznie pozdrawiamy Halinę i jej rodzinę i do zobaczenia następnym razem.